Dzień dobry, witam w ten sobotni piękny poranek. Dzień szósty remontu. No i zaczynam rozbierać te dwie ściany w łazience. I robi się nieciekawie, gdyż ta ściana jest ze szlaki. I prawdopodobnie, prawdopodobnie trzeba będzie ją rozbierać całą, żeby ją wymurować na nowo. Widzę, że cegła jest z dołu. Yy, nie wiem, czy nie trzeba będzie kruszyć tego wszystkiego i kupić bloczków parę i wymurować ją na nowo. Bo tutaj będzie kabina. Tu widzę, że jest cegła i to cegła jest sucha, bo wtedy jeszcze jak robiłem remont, pozbijałem ten tynk i ta ściana wyschła. Także to jest super. No ale ta ściana jest tragiczna. Niestety wszystko, wszystko odpada. Także trzeba będzie chyba ją wymurować na nowo. No ale na szczęście nie ma dużo. Bloczek dziesiątkę albo piętnastkę i na tym fundamenciku ładnie wszystko podciągnąć, bo i tak te rurki, te rurki wszystkie będą wywalone od y, ogrzewania. Także, także no chyba raczej tak trzeba będzie zrobić. Muszę wywalić tą ścianę całą, muszę wywalić y, na pewno dwa rzędy płytek z dołu na, jak na razie, żeby, żeby mieli dojście do podłogi, żeby równo zrobić posadzkę, bo tutaj już jest posadzka, także tego lepiej, żeby nie było. <clears throat> Także tak, sobota rozpoczęta, dzisiaj jestem sam. Dzisiaj przyjechałem sobie tak pogrzebać trochę, rozwalić tą ścianę, rozwalić tą ścianę. Planowo było, żeby zbić ten tynk, ale, ale nie tylko na zbiciu tynku się skończy. No ale trudno. Rozbiorę to do końca. Zacznę rozbierać tą ścianę. Powycinam te rurki, żeby nie przeszkadzały. Te rurki w ścianach zostaną, tylko powykręcam te nyple, żeby nie przeszkadzały, bo to i tak w tych rurach nie będzie wody. Eee, tak, w tych rurach nie będzie wody, bo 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 rurki będą nowe dane. Chociaż w sumie w te miejsca będę mógł rzucić. Tak, w te miejsce będę mógł rzucić nowe rurki. Także chyba powycinam te rury całkiem. I włożę tutaj nowe rury. Jeszcze muszę zobaczyć, jak, jak przechodzą te rurki w ścianie do kuchni, bo nie wiem, czy to idzie górą, Nie mam pojęcia. Będę musiał to sprawdzić. Ale powiem wam, że jak na dziesięć lat temu robiłem cały ten stelaż, to wszystko to drewniane, to się w miarę wszystko trzyma jeszcze. Także widocznie nie jest, nie jest to tak źle zrobione. Tak to wygląda. Tutaj yy, rur nie będę wybijał. Tu wykręcę tylko ten kran i wszystko wywalę. Yy, nyple poucinam, bo tutaj będzie ten tynk zbijany. Yy, nyple poucinam równo ze ścianą, pozaklejam, bo tu i tak wody nie będzie, a szkoda tego wykuwać. Yy, I tak tu będzie karton gips. Także tego nawet nie będzie widać, tylko muszę rozgryźć właśnie tę wodę, bo ona... Hmm, muszę tutaj porozkuwać wszystko, zobaczyć jak to idzie, bo yy, z tego co widzę to to jest woda bieżąca, tylko ona powinna iść do piwnicy, a widzę, że tutaj... A, ona idzie do piwnicy, dobrze. Już wszystko wiem. Ona tutaj stąd wychodzi. Także tutaj będzie trzeba odkręcić ten, zbić to, odkręcić ten, ten, to kolanko i zamontować nową rurę, żeby to wprowadzić do piwnicy. Żeby tu tego zaworu nie było już. Ani żadnych rur. Bo to tu tylko przeszkadza. Także tak to wygląda. Dobra, biorę się dalej. Yy, jak rozbiorę tą ścianę, to się odezwę. Jak? I pokażę wam, jak to wszystko wygląda. No i muszę sobie porozpisywać, jak tu idzie woda, yy, bo w tych rurkach prawdopodobnie idzie ciepła i zimna do kranów. Z tych dwóch plastikowych rurek. Bo ona idzie do łazienki. Yy, ona idzie do kranu tutaj, do kranu tutaj i do kranu w kuchni. Także to jest nasz, to jest nasza woda, która idzie z piwnicy. Ciepła i zimna. Tam mamy nawet zaznaczone czerwoną paską, że to jest ciepła woda. A reszta jest do, do ogrzewania i przelewowa. To są dwie do ogrzewania na górę, a to jest przelewowa. Także biorę się za to. Pogoda jest fajna, bo nie jest za gorąco. Nie jest duszno. Także działam sobie powoli. <clears throat> Dobra, odezwę się jak, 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 jak już trochę porobię. No i ten tynk muszę tutaj zbić. O. Też na wysokości tego, bo Wszystko, wszystko odpada. Tutaj już jest ten tynk twardy, chociaż tutaj pusty. Także wszystko trzeba będzie chyba bodajże zbić w tej kuchni. Kuchnia jest najgorsza pod tym względem, że ten tynk się odparza, bo w pokoju ten tynk trzyma się ścian. Także tutaj nie trzeba będzie prawdopodobnie zbijać. No ale kuchnię podejrzewam, że tą ścianę i tą ścianę, no i prawdopodobnie sufit trzeba będzie zbić, żeby zrobić tam nowo. No dobra, odezwę się później, jak już, jak już coś się zmieni tutaj. Pozdrawiam serdecznie. Działam dalej z łazienką. Już jak widzicie, ta ściana jest ściągnięta do końca. Ta ściana jest ściągnięta do końca. Rurki są w ścianach, już wszystko sobie posprawdzałem. Faktycznie jednak te, te miękkie rurki tam w kuchni to są tylko do wody. Także dużo łatwiej dla mnie, bo, bo rozprowadzam sobie te rurki. Będę wiedział co i jak. Puszczę sobie do piwnicy, podłączę sobie je tam, gdzie powinny być. Także ekstra, ekstra, ekstra. Już wszystko, wszystko wiem co i jak. Także udźwigniemy to, mam nadzieję. Bez pomocy hydraulika. Ech, tak, muszę ściągnąć te uchwyty, dwa na ten grzejnik, wywalić je. No i zaczynam skuwać te płytki dookoła. Wszystko muszę skuć, wszystko, wszystko, wszystko. Jak się uda, to do samej góry od razu, żeby to tego nie było, żeby tu nie było z tym roboty już. Ściana fajnie wyschła. Hmm. Pamiętam, jak był na niej tynk, to był aż przesączony wodą. Także, także niekoniecznie fajnie. Będę musiał wykuć. Yy, muszę sprawdzić, czy to jest ściana. Tak, to jest ściana zewnętrzna. Będę musiał wykuć tutaj dziurę. Yy, gdzieś tutaj, gdzie była puszka. Muszę wykuć tu dziurę, żeby zrobić yy, wentylację do, do prysznica. Także tak to wygląda. No dobra, krótki update. Wrócę, jak wszystko poskuwam i się coś e, mi przypomni. Pozdrawiam serdecznie. Na jedenasta dwadzieścia. Sprawy wyglądają tak. Samochód prawie załadowany. <clears throat> Kurzy się znowu. Ciągłem te rurki, które prowadzą wodę do wszystkich kranów dookoła. Będę musiał je tam uciąć, zaznaczyć sobie, które to są. Które jest ciepła, które jest zimna, no ale zostawię ten, tą otulinę, to będę wiedział. Teraz tak, to wyciągnę, wyrzucę te rurki, bo one mi są tutaj niepotrzebne. Przeszkadzają tylko, bo muszę zbić tu tynk. Tak jak parapet, tak wszystko muszę skuć, bo reszta się trzyma. Będę musiał tu wstawić wstawkę z płyty i dopiero na to płyty. Ale to dopiero po preparatach, po tym jak wszystko wyschnie. E, tą rurę to już mówiłem, że muszę odkuć. Łazienka na tą chwilę wygląda tak.
Tutaj dokuwam do góry, dookoła okienka jeszcze muszę dokuć, zebrać to wszystko. Te rury muszę powycinać. Bateria mi się już ładuje. Rury muszę powycinać. Ten tynk skujemy chociaż delikatnie do tamtej warstwy, bo to wszystko się sypie. Musi zostać taka sztywna ściana, to, to zostawimy tak, by była. To już są płytki skute, to już widzieliście. No i wziąłem się tutaj, bateria mi się ładuje, bo chcę wyciąć te rurki. Wziąłem się tu w ganku za ścianę. I to jest ściana ze szlaki. I tutaj już to wszystko jest sztywne dość już do tej, do tej pory. I tutaj pójdzie regips do wyrównania i dopiero drugi regips na to znowu. Drzwi będą też obrobione do kąta dziewięćdziesiąt stopni. Tak samo tutaj wszystko to, co luźne, wszystko trzeba poskuwać. Także tak to wygląda. Mówię, tutaj dokuję pod parapet, żeby można było posadzki dolać do samych ścian dookoła i, i myślę, że dzisiaj to będzie wszystko. Będę musiał wywieźć ten gruz i będę kończył na dzisiaj. Dobra, biorę się do roboty i odezwę się, jak będę blisko końca. Koniec pracy na dzisiaj. Jest godzina dwadzieścia po czwartej. Pousuwałem te wszystkie rurki od wody. Widzicie, tu takie końcówki tylko zostały. Tego nie mogę ruszyć, bo one idą w tą stronę, do góry, nad drzwiami i schodzą tam. Także tego nie ruszam. To wszystko sobie wygrzebałem, przygotowałem pod nowe rurki. Tutaj będzie wszystko łączone. Tylko nie będzie wyciągane stąd, tylko będzie jechało stąd do góry. I tutaj będzie do kibelka, do umywalki, do prysznica i dołem będzie wychodzić woda tutaj do yy, zlewu i tutaj do zmywarki i do pralki. Yy, odkułem sobie tą rurę z tym zaworem i muszę zrobić tak, że ona wchodzi tutaj i z tego, co rozmawiałem z ciocią, to ona wychodzi przy kanalizacji na dworzu i będę musiał chyba tam odgrzebać i stamtąd bezpośrednio puścić, albo w sumie nie, tutaj mogę ją odkręcić Hmm. Tak, tu będę mógł ją odkręcić i zawinąć, żeby szła przy podłodze w tamtą stronę. I tutaj, jak tamte rurki wychodzą, żeby wchodziła do, do ziemi. Bo stąd będzie wypuszczony. Eee, te dwie rurki będą, ta jedna i ta druga pod spodem będą do zasilania podłogówek. Jedna będzie przelewówka do góry, do zbiorniczka wyrównawczego. Ona będzie w ścianie puszczona, tak samo rurki w peksie do grzejników na górze. Te miękka, miękka ta rurka, taka jak właśnie tam wystają. Będą puszczone na górę do kaloryferów. No i woda ciepła, zimna przy podłodze będą sobie szły już z piwnicy do, do, do kranów. Tutaj wszędzie, gdzie potrzeba. Tak to będzie wyglądać. Tutaj było wcięcie, tu była jakaś wanna zamontowana. Odpływ. Ale wszystko się, wszystko się tak zrobi, żeby było dobrze. Także na dzisiaj koniec prac. Mm. Tutaj tynku więcej nie zbijam. Tutaj pójdzie płyta, taka wypełnienie i dopiero pójdzie płyta cała na całość. Tynk już tutaj nie odpada, także będzie dobrze. Samochód gruzu wywiozłem. Już zaparkowany na weekend. Czekam tylko na fachowca, ma być do piętnastu minut tutaj u mnie. I jeżeli da mi zielone światło co do podłóg, sprawdzi niwelatorem, czy są wszędzie dobre wysokości porobione, to w poniedziałek, yy, znaczy jutro pojadę po styropian od osoby prywatnej, yy, a w poniedziałek zaczniemy działać sobie z tymi trzema pomieszczeniami i zobaczymy, co powie majster na tą podłogę. Kiedy może to zrobić. Ale te trzy pomieszczenia będzie można wyłożyć styropianem, wyłożyć folią. Yy, I mój pomocnik, dzisiaj jestem sam, ale pomocnik mój w poniedziałek pójdzie na górę. Będzie rozburzał tam ściany. Tam jest taki pokoik. Yy, trzy ściany murowane trzeba rozwalić. Yy, I on sobie będzie to działał, a ja będę sobie działał tutaj z kanalizacją, z wodą.
Mm. Tak, z wodą, z kanalizacją, żeby wszystko później posprawdzać, żeby można było odpalić podłogówkę, jak będzie już wszystko zrobione. E, będą wylewki, będzie można odpalić piec, żeby zobaczyć, czy wszystko grzeje tak, jak powinno. Także tak to wygląda. Dobra, na dzisiaj koniec. Jutro niedziela, będzie można trochę odpocząć. Także do usłyszenia w poniedziałek, do zobaczenia w poniedziałek. Jeden dzień na zebranie nowych pomysłów. Co zmienić, co zostawić. No ale zobaczymy, wszystko wyjdzie w praniu. Dobra, dzięki bardzo za wszystko i do usłyszenia w poniedziałek. Pozdrawiam serdecznie, miłego, miłego weekendu.